XTB jest wszędzie. Jeśli masz wrażenie, że logo tego brokera wyskakuje nawet z lodówki, bo widzisz je na billboardach, podczas gal sportowych, a nawet w filmach ulubionych youtuberów, to nie jesteś sam. W ciągu zaledwie kilku lat XTB z niszowej marki finansowej stało się wszechobecnym graczem, którego kampanie marketingowe trudno przeoczyć. Jak do tego doszło? Dlaczego dziś XTB jest dosłownie wszędzie? Od internetu przez ulice miast po areny sportowe. Przyjrzyjmy się drodze, jaką przeszła ta firma i przemianie z małego brokera CFD w globalny fintech. I jaki mają plan, aby na tobie zarobić. XTB, czyli dawniej X-Trade Brokers, startowało w Polsce jako broker rynku Forex i CFD, oferujący kontrakty na różnice kursowe dla aktywnie handlujących. Początki firmy sięgają 2002 roku. Wtedy polski rynek finansowy wyglądał zupełnie inaczej niż dzisiaj. Założyciel firmy, Jakub Zabłocki, pracował wtedy już od kilku lat w BRE Banku i dostrzegł pewien problem. Klienci bankowości prywatnej mogli handlować kontraktami forward jedynie między 9 a 16, czyli wtedy, kiedy ktoś mógł fizycznie odebrać od nich telefon. Wszystko odbywało się ręcznie, a różnice między kursem kupna i sprzedaży instrumentów, takich jak waluty czy towary, były kilkaset razy większe niż są teraz. Założyciele XTB zadali sobie proste pytanie. Co gdyby klient mógł handlować przez 24 godziny na dobę z niższymi różnicami i w pełni elektronicznie, bez potrzeby dzwonienia za każdym razem, gdy chce dokonać transakcji? I tak właśnie narodził się pomysł na X-Trade Brokers. Co ciekawe, założyciele XTB byli przekonani, że odkrywają zupełnie niezbadany teren. Dopiero po kilku miesiącach dowiedzieli się, że podobne firmy jak Saxo Bank, IG Markets czy CMC Markets już istniały za granicą. Jednak mimo tego odkrycia początki XTB wciąż były wyjątkowe, bo chociaż podobne firmy istniały już na zachodzie, to właśnie XTB tworzyło ten rynek handlu w Polsce od zera, nie kopiując na ślepo wzorców z zachodu. Co jeszcze bardziej imponujące, firma wystartowała z własnym kapitałem zaledwie około 300 tysięcy złotych. Dziś XTB zarabia tyle, co 3 godziny. Nim pójdziemy jednak dalej. Czym jest kontrakt różnicowy, czyli CFD? Czym różni się on od akcji i jak właściwie XTB na nim zarabia, skoro teoretycznie nie pobierają prowizji? CFD to instrument finansowy, który pozwala zarabiać na zmianach cen akcji, walut, surowców czy indeksów giełdowych bez posiadania tych aktywów na własność. Kupując CFD tak naprawdę obstawiasz, czy cena wybranego aktywa wzrośnie, czy spadnie. Jeśli dobrze przewidzisz kierunek, zyskujesz, jeśli się pomylisz, tracisz. Inaczej niż na akcjach, gdzie jesteś w stanie zrobić tylko gdy cena wzrośnie. Ponadto możesz uprawiać hazard, znaczy inwestować we wszystko. Waluty, indeksy akcji, kakao czy nawet w uran. Kluczową cechą kontraktów CFD jest możliwość użycia dźwigni finansowej, czyli tak zwanego lewara. Dzięki dźwigni możesz otworzyć znacznie większą pozycję, niż wynosi Twój własny kapitał.
Załóżmy, że masz 1000 zł i stosujesz dźwignię 10 do 1. W efekcie zajmujesz pozycję wartą aż 10 tysięcy złotych. Nawet mały ruch cenowy aktywa, np. 5% w górę, może przynieść Ci aż 500 zł zysku, co stanowi 50% Twojego własnego kapitału początkowego. Działa to także w drugą stronę. Ten sam 5% ruch przeciwko Tobie oznacza stratę 500 zł, czyli połowę Twoich pieniędzy. Broker zarabia głównie na spreadach, czyli niewielkiej różnicy między ceną kupna i sprzedaży instrumentu. Im więcej transakcji klienci wykonują, tym większy zarobek brokera. Dodatkowo XTB zarabia także na opłatach za przetrzymywanie pozycji na noc, tzw. Swapach, oraz czasem na zajmowaniu przeciwstawnych pozycji do klientów, zabezpieczając przy tym swoje własne ryzyko. Ponadto zarabianie na graniu przeciwko własnym klientom wydaje się być całkiem dochodowym biznesem. Bo jak ogłasza sama strona XTB, aż 69% rachunków prowadzonych na ich platformie traci pieniądze. A według KNF średnia strata rachunku grającego na rynku walutowym to prawie 7000 zł. Więc czemu XTB zmienia swój profil działalności z samych CFD? Handel CFD stoi obecnie przed poważnym wyzwaniem, czyli rosnącym ryzykiem regulacyjnym. Instytucje nadzorcze stopniowo ograniczają dopuszczalny poziom lewaru oraz zakazują reklamowania tego typu produktów. Od połowy tamtego roku zakaz ten jest m.in. w Hiszpanii, która jest jednym z głównych rynków, na których działa obecnie XTB. To powoduje spowolnienie potencjalnego wzrostu i utrudnia dalsze skalowanie biznesu. Jednocześnie rynek, na którym działa broker CFD, jest dość specyficzny i ograniczony. Skupia przede wszystkim aktywnych traderów, którzy handlują intensywnie, ale krótko i muszą być cały czas zastępowani nowymi. Tymczasem rynek inwestycji długoterminowych jest znacznie szerszy i stabilniejszy. Inwestorzy długoterminowi są bardziej przewidywalni, generują regularne, stałe przychody i budują swoje majątki stopniowo przez wiele lat. XTB widzi tu też ogromną szansę. Nawet jeśli prowizje za handel akcjami czy ETF-ami są znacznie niższe niż w przypadku CFD, strategia firmy opiera się na efekcie skali. Miliony nowych klientów mają pomóc uzyskać firmie znaczące przychody, nawet z mniej rentownych produktów, co w dłuższej perspektywie może przynieść stabilny i przewidywalny wzrost. Jednocześnie XTB już teraz zapowiedziało chęć wprowadzenia kryptowalut i opcji, czyli kolejnych dwóch instrumentów, które są skierowane bardziej dla aktywnych traderów, na których są o wiele wyższe prowizje i broker będzie zarabiał o wiele więcej niż na akcje. Kolejnym kluczowym elementem tej strategii jest stworzenie kompleksowego ekosystemu finansowego. XTB planuje stworzyć jedną intuicyjną aplikację, która stanie się pierwszym wyborem dla każdego, kto chce efektywnie zarządzać swoimi pieniędzmi. Od codziennych płatności, poprzez inwestowanie, aż po długoterminowe oszczędzanie. Nie tylko zwiększy lojalność klientów, ale także pozwoli firmie zaoferować nowe, dodatkowe usługi, takie jak własny e-wallet czy karta płatnicza. Na tym polu widać też już pierwsze znaczące sukcesy. W 2024 roku aż 80% nowych klientów rozpoczynało swoją przygodę z XTB za pomocą tzw. tradycyjnych produktów inwestycyjnych, takich jak akcje czy fundusze inwestycyjne. A ilość rocznych transakcji na tych produktach wzrosła z okolic zera w 2019 do niemal 27 milionów w 2024.
Transformacja oferty to jedno, ale równie ważne okazało się rozpętanie prawdziwej ofensywy marketingowej. XTB postanowiło zainwestować ogromne środki, aby z lokalnej firmy stać się rozpoznawalną, globalną marką finansową. Wydatki na marketing w 2024 roku wyniosły 344 miliony złotych i stanowiły aż 39% ogólnych kosztów firmy, prześcigając przy tym koszty wynagrodzeń dla pracowników o ponad 30 milionów złotych. Dla porównania, kwota ta to około połowy rocznego dochodu z reklam całej grupy Agora, na którą składają się Gazeta Wyborcza, Gazeta.pl, Radio Z, Tok FM, Radio Złote Przeboje, sieć kin Helios i AMS, czyli największy operator reklamy zewnętrznej w Polsce, oraz kilkadziesiąt większych i mniejszych stacji radiowych, magazynów czy stron internetowych. XTB wyróżnia się też taktyką marketingową. Jeżeli kiedykolwiek byliście celem reklam innych brokerów, takich jak Plus 500, eToro czy Interactive Brokers, mogliście zauważyć jedną wspólną cechę. Te reklamy są skrajnie nudne. Wszyscy ci brokerzy w bardzo długich fragmentach opowiadają o tym, jakie mają prowizje, dostępne rynki lub jakie jest oprocentowanie na margin loansach czy inne nieistotne rzeczy. Tymczasem XTB postanowiło z tym zerwać. Zatrudniono Conora McGregora, Zlatana Ibrahimovicia, Ikera Casillasa. Banery XTB pojawiają się przed każdym meczem La Liga i przed galami sztuk walki. A najwięksi twórcy, od Tomasza Ćwiąkały po Konopskiego, a kończąc na Kanale Zero, zawsze za sobą mają wielkie logo XTB. Cel jest jeden – stworzyć skojarzenie. Chcesz inwestować? XTB. Chcesz oszczędzać? XTB. Chcesz wymienić pieniądze? XTB. I to działa. W samym 2024 konta na XTB założyło pół miliona ludzi, a ilość ogólnych klientów wzrosła do prawie 1,5 miliona i jest to wzrost o ponad 1000% w stosunku do 2019, gdzie było ich niewiele ponad 100 tysięcy. Skąd jednak XTB miało środki na tak dynamiczny rozwój? Odpowiedź leży w 2020 roku. Jedną z cech brokerów oferujących produkty typu CFD jest to, że im większa zmienność, tym więcej zarabiają. W skrócie, ludzie widząc duże wahania na rynkach chcą się szybko dorobić i wmawiają sobie, że są w stanie przewidzieć przyszłość, więc wykonują więcej transakcji, a XTB za każdym razem zarabia na spreadzie. XTB, mając tak nagły dopływ gotówki, uznało, że jest to okazja, która drugi raz może się nie powtórzyć i rozpoczęło ekspansję, która nie kończy się aż do teraz, a wartość firmy wzrosła dwunastokrotnie w przeciągu ostatnich 5 lat. W wyniku tego wzrostu XTB jest aktualnie wyceniane tak samo jak cyfrowy Polsat, czyli właściciel telewizji Polsat, portalu Interia oraz sieci telekomunikacyjnej Plus. W swoim planie ekspansji XTB myśli globalnie. Polska co prawda nadal jest największym pojedynczym rynkiem i generuje dla spółki trochę ponad połowę przychodów, ale reszta Europy, a także Ameryka Łacińska, Bliski Wschód i Azja odgrywają coraz większą rolę. XTB działa już w kilkunastu krajach, posiada biura m.in. w Czechach, w Niemczech, we Francji, w Hiszpanii, a poza Europą np. w Dubaju. W 2023 roku firma zwiększyła też zaangażowanie na Bliskim Wschodzie, a w 2025 chce wejść na rynek brazylijski i indonezyjski. Co więcej, XTB rozwija też działalność B2B. Poprzez markę X Open Hub dostarcza technologię transakcyjną innym instytucjom finansowym na świecie.
Historia XTB pokazuje, jak polska firma może myśleć globalnie i działać z rozmachem, którego nie powstydziłyby się startupy z Doliny Krzemowej. Wielkie nakłady na marketing, agresywna ekspansja za granicą i gotowość eksperymentowania z nowymi produktami to są cechy, których jeszcze kilka lat temu brakowało w polskim biznesie. XTB udowadnia jednak, że nasze firmy mogą skutecznie konkurować na światowym rynku i właśnie teraz, kiedy globalny porządek gospodarczy jest coraz bardziej niepewny, gdy Chiny rosną w siłę, a sytuacja w USA jest niestabilna, a prezydentura Trumpa pokazała, że nawet sojusznicy mogą być nieprzewidywalni, Polska potrzebuje odważnych firm, które nie boją się wyjść poza lokalne podwórko. XTB może być tutaj wzorem, jak bez kompleksów wchodzić na globalne rynki i skutecznie budować silną i rozpoznawalną markę. I kto wie, być może to właśnie takie firmy pokażą innym polskim przedsiębiorcom, że światowe ambicje nie muszą być tylko marzeniem, ale realnym planem na przyszłość.